Siema, <laughs> tu Szakal z tej strony i dzisiaj będzie szybko, bo tylko o szczęśliwym zakończeniu sprawy roszczenia ścieżki dźwiękowej z filmu prezentującego Borderlands 1 Game of the Year Edition. Także dostałem wczoraj o 17 maila w tej sprawie, zaraz wam pokażę, gdzie on tutaj jest. Informacja o filmie McSzakal, tak, zobaczcie sami. Tak, właściciel SME i EMI sprawdził twoje odwołanie dotyczące trala, więcej informacji znajdziesz na stronie informacji o prawach autorskich. Bach. No i dyskutowane roszczenia. Cage the Elephant Ain't No Rest for the Wicked. Nagranie dźwiękowe, zarządzanie. SMI, EMI, roszczenie zostało anulowane, roszczenie zostało anulowane. Także bardzo fajnie. Cieszymy się, że nam tak szybko poszło. <laughs> I ciekawi mnie jedno. Znaczy cieszę się z jednej strony, że tam siedzą ludzie, którzy myślą i nie, no wiadomo, że jakieś automaty wychwytują ten kawałek ścieżki taki. Mam na komórce program, gdzie jak słucham muzyki, to mogę sobie puścić aplikację i ona rozpozna mi, co to za kawałek, więc pewnie oni mają podobne roboty tutaj, ale ktoś to sprawdza, kto myśli, tak? <laughs> Także jak napisałem odpowiednie dobre uzasadnienie, może to przez to, bo przecież nie z automatu, tak? To anulowali mi to roszczenie i tu ciekawi mnie jedno, czy jeśli nagram następny materiał i będzie włączona ścieżka z tej gry, czy z jakiejkolwiek innej, to czy każde roszczenie będę musiał pisać i tak dalej, czy już przy moim koncie, nie wiem, będzie zaznaczone, że jeśli puszczę jakąś muzę, to jest ona w cudzysłowie z automatu odciążona od roszczeń. No zobaczymy. Mam zamiar nagrać Borderlandsa dwójkę i nie będę wyłączał dźwięku, zobaczymy, czy będą się też przyczepiać do tego. No to tyle jakby z zakończającej historii o roszczeniach z Borderlands, ze ścieżki dźwiękowej Borderlands 1 i <laughs> jakby to jakaś informacja też dla Was pewnie będzie dobra, dla tych, którzy wrzucają jakąś muzykę. Wiadomo, że jak tło jakieś muzyczne chcecie, to wybierajcie z jakiegoś Creative Commons czy z jakiegoś innego czegoś podobnego, żeby się właśnie <clears throat> nie przyczepiali, nie? No to tyle. Bądźcie dobrzy dla siebie, <laughs> uważajcie, co robicie. <laughs> I pozdrawiam, cześć, pa. <laughs>